Witam wam wszystkich ponownie. No i trochę lagi są, no dobra. Tutaj, co do tych wszystkich kryjówek. O, nadal snajper. Czy ja wiem? Mi się wydaje, że tutaj gram kilka razy, bo najczęstszą, którą jest mapą, jest Omen. Ale ta mapa też nie jest najgorsza. No to ciekawą kampę, ale, ale muszę tam pobiec. No, no. Co tak mało osób? Hmm. Ajajaj. Hmm. Jakiś Rambo. Ach, udało się. Teraz szukamy mojej niby kampy. Hmm. No ale to musimy go najpierw zabić. Mm, tutaj się sobie nic nie dzieje. Trochę bardzo to nudne to. Więc... O, ciekawe też są takie krzaki. Na przykład, o, jest. Hmm. Ale jak zauważyłem, to większość tych broni są kupywane. Więc kupywane wobec takich innych to praktycznie nie ma żadnych szans. Ach, udało się, dobra. O kurde. Oj. Na przykład, o tutaj jest taka jedna z tych ciekawszych, że można, ma się dość dużo, o, tak tutaj. Mm. Dobra, nie chce mi się. Co, musimy, o, teraz dochodzą. Mm, dobrze, ja jestem na pierwszym miejscu, ale to tak mi się nie opłaca, bo... Cóż. Mission Impossible. Oj, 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 oj. No. Jak znaczy, że jak pisze weteran, to znaczy, że S albo długo tutaj gra i zawsze używa tej broni, albo sobie kupił na tym, w sklepie. Ja, ja strzelam, że sobie kupił. Jak widać, mam level szósty, a przy... Yy, przy tym, przy szturmowcu mam level dziesiąty, yy, dziesiąty, ponieważ tym szturmowcem grałem o wiele, wiele wcześniej. A potem chciałem się jakoś snajperem grać. O, headshot, no, dobrze.
Z tych skrzynek to jeszcze można na przykład tak wykorzystać, na przykład chowa się i... No nie będę to sobie tłumaczył, po, po co będę tłumaczył, o. No. Tutaj się znajdowała... Ech. Brawo. Ach, udało się. O, tu jeszcze jest. A to nie, to nie, bo ale ona teraz. <clears throat> Przepraszam. Ajajaj. Dobra. Mi się wydaje, że to byłoby to na tyle. Pozdrawiam. Serdecznie zapraszam do kolejnych odcinków.